trzy, dwa, jeden, start. osiemdziesiąt, sześć prawy, do sześć lewy, do pięć prawy, do cztery lewy krótki, może ślisko, do cztery lewy krótki, może ślisko, przechodzi trzy prawy, przytnij, przechodzi trzy prawy, przytnij, pięćdziesiąt, cztery prawy przytnij, cztery prawy przytnij i osiemdziesiąt schamuj, dwa lewy przytnij śliski, dwa lewy przytnij śliski, trzydzieści, dwa prawy przytnij, do trzy lewy, przytnij, do trzy, o, głęboko się zrobiło, do trzy lewy, do trzy prawy, bardzo długi przez szczyt, tu może być ślisko i za bardzo długi trzy lewy, czterdzieści, hamuj szykana, szykana od lewej, czterdzieści spadanie, trzy lewy, przechodzi cztery prawy długi, przechodzi cztery prawy długi, do cztery minus lewy zostań, do minus cztery lewy zostań, do trzy prawy zabalot będzie, do trzy prawy zabalot, trzydzieści, cztery lewy przytnij, do cztery prawy, ale kurwa głębokie te cięcie, osiemdziesiąt, trzy lewy późny, trzy lewy późny, przechodzi pięć prawy krótki przytnij, późny, pięć prawy krótki przytnij, przechodzi sześć lewy, do pięć prawy zacisk, do pięć lewy zacisk, prawy przepraszam, sto, cztery lewy długi zacisk, cztery lewy długi zacisk, sto pięćdziesiąt później spadania, sto pięćdziesiąt spadania, schamuj szykana od lewej, do przez most sześć prawy, przez most sześć prawy, trzysta spadanie i to jest to miejsce, którego się bałeś, jeden prawy nawrót dłuższy, trzymaj, jest okejka, jeden prawy nawrót dłuższy, do pięć lewy, do pięć lewy Szymon, trzydzieści dwa lewy nawrót długi, dwa lewy nawrót długi, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, trzy prawy i zaczynamy partię mostków, trzy prawy, trzydzieści, trzy prawy na mostek, przechodzi dwa lewy, długi, do dwa prawy, Tu może ślisko. Do dwa prawy, przechodzi trzy lewy. Trzy lewy tu. Do trzy prawy krótki. Do dwa lewy. Do dwa lewy tu Szymon. Do trzy prawy za most. Do trzy prawy za most. I czterysta prostój. I za czterysta sześć lewy hamuj, hamuj, wypuść szykana od prawej. sześć lewy i hamuj przed nim. Będzie szykana od prawej. I osiemdziesiąt, pięć lewy podwójny, syf, pięć lewy podwójny, trzydzieści, pięć prawy i pięćdziesiąt przez metę lotną, pięć prawy, pięćdziesiąt przez metę lotną, dobrze, do pięć lewy hamuj. O kurna, dobrze,
O kurwa!
bardzo dobrze.